Cześć, tu Jada Flora MLP. Tak, mój brat jeszcze gra. I chciałam powiedzieć, że będę miała kolejny kanał, już chyba trzeci, nowy. I będzie się nazywał Modelinowe Marzenia. No bo ostatnio zaczyna się faza na robienie z modeliny. Już mam jej mało i muszę sobie dokupić. I jeszcze pokażę, jaką ja mam modelinę. Ja mam modelinę taką, ona jest oczywiście badziewna, bo jest tak jest twarda, a jak się rozszczepię i trochę weźmie, to już jest za bardzo się klei. Muszę zakupić inną, ale na razie jak tylko taka jest u mnie w sklepach, to taką będę miała. I tam już czerwony mi się skończył, biały, jakie tam innych chyba jeszcze. I jeszcze chciałabym powiedzieć, że na modelinowe marzenia będą też konkursy, a ja muszę jeszcze do tego no, dorobić dużo rzeczy na modelinowe marzenia. Z modeliny na razie mam tylko tyle rzeczy z modeliny, co muszę dorobić. Więc na modelinowe marzenia będę ciągle w pracy i na TheFlorMLP, na ten mój kanał obecny teraz i na drugi kanał The Chloe Art. Będę rzadko nagrywać, no. Będę ciągle zapracowana tymi konkursami, losowaniami i tak dalej. Wytłumaczę wam, o co będzie chodzić u mnie na moje losowanie na modelinowe marzenia. Że zapiszecie się i jak kogoś wylosuję, to poprosi mnie, co bym, tak jak na rysunkach, tylko że zrobiłam to bez modeliny. A jak mi to się nie będzie udawać, no to muszę zrobić coś z bajki na przykład, a nie wasze prośby. Ale wy poprosicie, znaczy nie, że wasze, nie, no, po prostu chodzi mi o to, że będę mogła robić wasze prośby, tylko chodzi mi o to, że jak mi się to nie uda i nie będzie się udawało, że ciągle jak mi się już uda, to się połamie. No to niestety, no ale będę musiała zrobić i to wy poprosicie, żeby zrobiłam coś z bajki. Dobra, przepraszam, moja babcia wyszła i powiedziała, masz? <laughs> Do mojego brata, że no.
Dostałem też.
Tak, dostał, bo nie chce, musi samemu robić.
No i tak, że ostatnio jestem ciągle na fazie modeliny. Po prostu mam do niej wielką fazę i rysunki to rzadko będę robić. No to ja mam taką badziewną modelinę, więc też trochę będzie mi trudno. Bo popatrzcie, trudno w ogóle to się rozrywa. O, bo to jest jak kamień. A jak już się weźmie i to trochę weźmie, coś się ściąga. Jak się to weźmie, jak zacznie się tak gnieść, to zaczną palce strasznie boleć, ale to się zrobi takie klejące, że nie będzie chciało się no odkleić.
Nawiedzony las!
Brat gra w Minecrafta i jednocześnie tosta. No normalnie super. Czyli nie super.
Myślałem, że to dwugłowy koń, to jeden są drugi.
I jeszcze chciałam powiedzieć, że moim awatarem zaraz pokażę, co będzie na modelinowe marzenia.
Tak.
Tylko o takie zdjęcie takiej łapki mojej, bo ona mi się strasznie podoba. I tutaj mi się odłamało i będę musiała jeszcze raz klejem wziąć. Przepraszam, mój tata wyszedł, a już muszę kończyć, bo jestem głodna i muszę coś zjeść.
Miał.
I powiem, że
Miał.
no, normalnie ja chyba się zabiję, no bo rysunków to ostatnio bardzo dawno nie robiłam, no tak 2 dni temu zrobiłam ostatni. I się zaczęłam myśleć o tej modelinie i oglądać Czerwoną Truskawkę na przykład. Innych youtuberków. A Czerwona Truskawka to ją podziwiam. Ona przepięknie robi z modeliny. Jeszcze sobie kupiłam, jak będę rysować, to sobie kupiłam jeszcze coś takiego.
Zapomniały kurde.
Takie kreski glinowe, co kosztowały o tyle. 8 zł i 10 groszy. No to ja się żegnam.
Za takie gówno!
I pa!